Serdecznie witam wszystkich tutaj jeszcze raz. Chciałabym dzisiaj podzielić się takim tematem, który myślę, że jest bardzo dobrze wszystkim znany, ale powiem Wam to, co ja odkryłam i co dla mnie jest ważne i myślę, że skorzystacie. Będę mówić dzisiaj o historii dwóch braci, o Kainie i o Ablu. Kto śledzi naszą kościelną stronę, to na pewno zauważył tam taki wpis, który ostatnio się pojawił bodajże w piątek na ten temat, ale dzisiaj troszeczkę rozwinę nieco więcej. Znamy historię pierwszych braci, którzy tak naprawdę urodzili się już po grzechu Adama i Ewy, kiedy zostali wypędzeni z raju. I najpierw urodził się Kain. Jest napisane, że Ewa wydała go z pomocą Pana, urodziła mężczyznę i potem urodził się jego młodszy brat Abel. I możemy się tego dowiedzieć z Księgi Genesis. To jest pierwsza Księga Mojżeszowa z czwartego rozdziału, od pierwszego wersetu. I napisane jest, czym oni się zajmowali. Oczywiście byli dorosłymi mężczyznami i starszy brat Kain zajmował się ziemią. Po prostu był rolnikiem, uprawiał ziemię, natomiast młodszy Abel zajmował się trzodą, pasł trzodę, był po prostu pasterzem. Można powiedzieć, że firma rodzinna bardzo dobrze funkcjonowała. Jeden zajmował się ziemią, drugi zajmował się bydłem. I wiecie o tym, że przyszedł czas, że obaj bracia złożyli Bogu ofiarę. Nie wiem, ale ja przypuszczam, czytając wcześniej, pierwsza ofiara została złożona tak naprawdę, kiedy trzeba było zabić zwierzę, żeby okryć nagość Adama i Ewy. I to była pierwsza ofiara. To było pierwsze zwierzę, które musiało zapłacić swoim życiem za to, żeby wstyd i nagość Adama i Ewy została zakryta. I niektórzy może myślą, że po upadku pierwszych ludzi Bóg totalnie się obraził na Adama i Ewę, nie miał z nimi żadnej relacji. To nieprawda. Oni mieli społeczność z Bogiem, ponieważ Bóg z nimi rozmawiał, oni rozmawiali z Bogiem, ale niestety już nie było takiego dostępu, jak było to dawniej. I prawdopodobnie Adam i Ewa nauczyli swoich synów, Abla i Kaina, tego, że należy Bogu składać ofiary. I kiedy już byli dorosłymi mężczyznami, Bóg miał relację z Kainem i z Ablem i przynieśli dary dla Boga, przynieśli ofiary. Wiecie, co przyniósł Kain, prawda? Kain przyniósł wspaniałe płody rolne. Abel natomiast przyniósł pierworodne ze zwierząt wraz z tłuszczem.
I wiemy potem z Biblii, że Bogu spodobała się ofiara Abla, ale ofiara Kaina Bogu się nie spodobała. I teraz powiem wam, jakie ja miałam dawniej myślenie. Oczywiście dla mnie to było oczywiste, bo wierzę Biblii, że jeden brat postąpił tak, że Bogu się spodobała ta ofiara, drugiego ofiara nie. I często tak myślimy, dlaczego tak się stało, że co takiego ten Kain uczynił, że ta ofiara się nie spodobała, albo co takiego uczynił Abel, że ta ofiara akurat była właściwa. I któregoś dnia Bóg pokazał mi, że Bóg miał społeczność z oboma braćmi, z jednym i z drugim, rozmawiał z nimi. I oni Boga znali. Oni znali Boga. I przyszedł czas, żeby z tej jakby przyjaźni, z tej relacji złożyć ofiarę. I jeżeli kogoś bardzo dobrze znasz, to wiesz, czego ten człowiek, ta osoba pragnie. Jak na przykład chcesz mu prezent przynieść. I Bóg dokładnie powiedział Kainowi i dokładnie powiedział Ablowi, co go ucieszy. Bóg powiedział, jaki dar, jaką ofiarę pragnie. I teraz popatrzcie. Przychodzą obydwaj bracia. Prawdopodobnie najpierw zrobił to Kain, tak jest napisane, a być może to w jakimś czasie było, potem przyszedł Abel i przyniósł swoją ofiarę. I dalej, co dalej czytamy? Ciekawa rzecz, jest napisane, że... Już powiem. Spójrzmy teraz na czwarty rozdział Księgi Genesis, piąty werset. Jest tutaj napisane, ale na Kaina i na jego ofiarę Bóg nie wejrzał. Wtedy Kain rozgniewał się bardzo i zasępiło się jego oblicze. I teraz spójrzcie, mamy tutaj Kaina, który się po prostu zdenerwował. Rozzłościło go to, że Bóg nie przyjął jego ofiary, że nie spodobało się to, co on przyniósł. Prawda? I teraz Bóg rozmawia z nim i próbuje dojść, znaczy właściwie Bóg wie, co spowodowało taką złość i agresję u Kaina. Jest napisane dalej tak, w 6. wersecie. I rzekł Pan do Kaina, czemu się gniewasz? I czemu zasępiło się twoje oblicze? Wszak byłoby pogodne, gdybyś czynił dobrze. A jeśli nie będziesz czynił dobrze, u drzwi czyha grzech, kusi cię, lecz ty masz nad nim panować.
I teraz ja przeczytam wam tą historię z innego tłumaczenia i być może zrozumiecie to lepiej. Od trzeciego wersetu zacznę. Później, u schyłku dni, Kain przyniósł płody rolne z ziemi jako dar, jako ofiarę dla Pana. Abel przyniósł najlepsze sztuki z pierworodnych ze swojego stada i tłuste części. Pan przyjął, okazał przychylność i zaakceptował Abla i jego dar. Lecz nie przyjął Kaina i jego daru, dlatego też Kain zapłonął gniewem, rozzłościł się i poczuł się odrzucony. Pan zapytał Kaina: dlaczego jesteś rozgniewany? Dlaczego wyglądasz na niezadowolonego? Gdybyś czynił wszystko dobrze, prawidłowo i właściwie, zaakceptowałbym ciebie. Lecz jeśli nie robisz tak, jak należy, nie robisz tak, jak powinieneś, nie czynisz właściwie, to grzech tylko czeka, żeby cię zaatakować. On już czeka u twoich drzwi. Grzech pragnie przejąć kontrolę nad tobą, lecz ty musisz nad nim panować. I teraz popatrzcie. Bóg wyraźnie poinstruował obydwu braci, co należy mu przynieść. Abel był Bogu posłuszny. Abel przyniósł dokładnie to, o co prosił go Bóg. Kain nie posłuchał. Kain miał swoje pomysły. Kain uznał, że on wie lepiej. Kain być może myślał, że to, co on robił, co produkował, co tworzył, że to będzie ładne. I kiedy ja tak uważam, że jeżeli popatrzyłoby się tak z ludzkiego punktu widzenia, to Kain przyniósł fantastyczne rzeczy. I ktoś z was może powiedzieć, no przecież się chłopak tyle napracował, przyniósł takie wspaniałe rzeczy. Tak, po ludzku, ale Bóg tego nie chciał. Niestety, nieposłuszeństwo Kaina do czego doprowadziło? Do tego, że się rozzłościł. Przede wszystkim, jeżeli nie jesteś posłuszny Bogu, jeżeli nie słuchasz Bożego Słowa, tego, co jest zapisane, tego, co do ciebie mówi, przychodzi przede wszystkim gniew. Najpierw przychodzi gniew. Na kogo? Na Boga. Gniew na Boga. Panie, modliłem się tyle, modliłem się tyle, robiłem, nie dałeś mi tego. No, daję ci jeszcze 2 miesiące. A jak tego nie zrobisz, to ja cię zostawię. Albo mogą być inne historie. Bóg mówi na przykład, nie przebywaj w niewłaściwym towarzystwie. No ale ty uważasz, że dlaczego nie? Możesz być, przecież mogę być.
A potem spotykają cię nieprzyjemności i masz żal do Boga.
And then you face
Dlaczego takie rzeczy się wydarzyły?
difficulties and you
Ja wam taki przykład podam. Znałam kiedyś taką osobę, wiele osób tutaj znało, która bardzo chciała wyjść za mąż i miała chłopaka, który był człowiekiem niewierzącym.
I wanted to get she had a boyfriend who was
Był człowiekiem, który miał ogromne problemy emocjonalne i tak naprawdę człowiekiem, który tak na ludzki rozum po prostu absolutnie nie nadawał się do małżeństwa.
great emotional problems.
Ale ona absolutnie chciała.
For a marriage.
Rozmawialiśmy i mówiliśmy, nie rób tego, nie wychodź za niego za mąż. To nie jest dobry pomysł. Ale ja go kocham, ale będzie dobrze.
I love him. Everything's
Pomijam już to, co myśmy mówili, ale Słowo Boże wyraźnie mówi, żeby nie wchodzić w relację z osobą niewierzącą, z osobą, która nie jest uczniem Jezusa.
believer.
Zignorowała jedno, zignorowała również nasze ostrzeżenia, wyszła za mąż.
Ignored our
Katastrofa była już w pierwszym miesiącu.
and there was a
Konkretna katastrofa. Ale ja już nie mówię o tym, co się stało. Mówię o tym, jaka była jej reakcja. Przestała chodzić do kościoła, przestała wierzyć Bogu, obrażona była na Boga, była zagniewana na ludzi, była zagniewana na Boga.
going to she was angry on God.
A do czego doprowadza gniew? Gniew doprowadza do grzechu. To jest prosta droga do grzechu. Kolejny przykład, jeśli chodzi o Kaina. Kain był zazdrosny o brata, że jego ofiarę Bóg przyjął, a nie jego własną.
Cain his brother's offering was
Czyli nieposłuszeństwo Bogu doprowadza do zazdrości. Zazdrościsz innym, zazdrościsz bratu czy siostrze. Zazdrościsz ludziom. I to jest grzech. To prowadzi cię do grzechu. To są takie proste rzeczy. Co spowodowało? Co dalej? Dalej złe myśli. Kain miał złe myśli. Bóg do niego wyraźnie powiedział: człowieku, gdybyś ty czynił dobrze, gdybyś robił tak, jak ja ci powiedziałem, ja wyraźnie ci powiedziałem, czego oczekuję. Dlaczego dzisiaj twój stan jest taki? Dlaczego tak się zachowujesz? I powiedział: uważaj, bo grzech czyha. Grzech jest bardzo blisko. Miał ostrzeżenie.
He was warned.
Ale Kain nie chciał słuchać, dlatego że miał taką postawę, że nie będzie słuchał Boga. I również zastanawiałam się nad jedną rzeczą. Obydwu braci wychowywali ci sami rodzice. Jeden słuchał Boga, drugi nie.
Raised
I teraz popatrzcie.
One of them was obedient to God, the other one each one of them a choice to choose.
Każdy z nich miał wybór. Każdy z nich mógł wybrać. Abel mógł wybrać piękne płody rolne, ale wziął te zwierzęta, wziął te swoje zwierzęta.
Beautiful
I teraz wam powiem, wiecie dlaczego Kain nie wziął zwierząt? Bo musiałby pójść do brata, do Abla i powiedzieć: Ablu, daj mi z twoich zwierząt, złożę ofiarę z tego, co ty masz.
Brother
Duma mu nie pozwoliła, więc wolał to, co sam wypracował.
had to bring
Tak musiałoby być.
and his pride
A teraz sięgnijmy troszeczkę dalej.
Let's go further.
Co mówi Nowy Testament na temat Kaina i Abla?
It says about
List do Hebrajczyków 11:4
Hebrews 11
pokazuje, odkrywa o wiele więcej niż to, co w Księdze Genesis możemy przeczytać. I już wam powiem co.
shows us further than we can see.
Hebrajczyków 11:4.
Hebrews 11:4.
Przez wiarę złożył Abel Bogu wartościowszą ofiarę niż Kain, dzięki czemu otrzymał świadectwo, że jest sprawiedliwy, gdy Bóg przyznał się do jego darów i przez nią jeszcze po śmierci przemawia.
His faith
Spójrzcie, Abel tę ofiarę złożył przez wiarę. On może miał różne myśli, dlaczego taka ofiara, ale on zrobił to w wierze, że Bóg go wynagrodzi.
offering
Zrobił to przez wiarę. I Abel jest pierwszym człowiekiem w Biblii, który wymieniony tutaj jest jako człowiek, który miał wiarę. Wśród bohaterów wiary on jest pierwszym wymienionym w liście do Hebrajczyków. Jest powiedziane, że właśnie Abel rozpoczyna ten obłok świadków, że Abel przez wiarę to uczynił. Jeżeli przychodzisz do Boga, musisz przychodzić z wiarą. Bez wiary nie możesz się Bogu podobać, co zresztą dalej jest napisane w 5 wersecie.
you cannot be
Przepraszam, nie w 5 wersecie, tylko w 6. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Abel szukał Pana, pragnął Jego obecności, społeczności z Nim. Dlatego Abel przez wiarę złożył tę ofiarę. A co z Kainem? Kain tej wiary nie miał.
didn't have
Kain był osobą, w której była niewiara. A skąd o tym wiem?
full of unbelief.
A z listu Judy dokładnie jest napisane. Pamiętacie, jak nasz brat Kalit tutaj opowiadał nam, mówił nam na temat listu Judy. Pierwsza część listu Judy mówi o niewierze. Jest napisane, że pewni ludzie zatracili tą wiarę. Albo jest napisane, pewni ludzie chodzą w niewierze.
Unbelief.
I jest podany tam przykład Kaina w liście Judy. Dokładnie jest podany 1:11.
Cain,
Możemy sobie przeczytać. List Judy mówi o tym, że właśnie
1:11.
So
Już wam mówię dokładnie. Biada tym ludziom, bo poszli drogą Kaina i pogrążyli się w błędzie Balaama dla zapłaty i zginęli w buncie Korego. Kain jest tutaj umieszczony jako człowiek, który zbuntował się.
So Cain was
Kain jest pokazany jako człowiek, który nie miał wiary, ponieważ wcześniej jest napisane, żeby zawalczyć o najświętszą wiarę. Nie miał tej wiary. Abel był człowiekiem, który przyszedł z wiarą. I zapamiętajcie sobie, jeżeli jest nieposłuszeństwo, to jest bunt. Kain się zbuntował przeciwko Bogu. Powiedział, ja nie będę przynosić tego, co Ty chcesz, tylko to, co ja chcę.
You want, I'll bring you what I want.
Kolejna rzecz, którą możemy się dowiedzieć z Biblii na temat Abla, że Abla i Kaina, mówi to pierwszy list Jana w 3 rozdziale, 11-12, jest tam mówione o miłości braterskiej, że powinna być miłość braterska i to też jest związane z wiarą.
From Bible about Abel is brothers. And it's connected with faith as well.
Przeczytajmy sobie. 1 Jana 3, 13, 11.
1 John 3 and 12.
3, 11, 12, przepraszam. Albowiem to jest zwiastowanie, które słyszeliście od początku, że mamy się nawzajem miłować, nie jak Kain, który wywodził się od złego i zabił brata swego.
We should love you.
A dlaczego go zabił?
Brother, and
Ponieważ uczynki jego były złe, a uczynki brata jego sprawiedliwe.
were evil and his brothers righteous.
Abel został nazwany sprawiedliwym przez Boga, był pierwszym sprawiedliwym.
Abel was by God first righteous.
Jego krew wołała, jego krew, to ta krew przywołała Boga.
Blood
Bo ta krew mówiła, ta sprawiedliwość wołała i Bóg powiedział, co zrobiłeś, Kainie, gdzie jest twój brat? Wiecie, jak arogancko Bogu odpowiedział Kain?
And Cain said,
W ogóle jego to nie obchodziło.
he didn't care about it.
Powiedział, a co mnie to obchodzi? Powiedział, a co ja mam do mojego brata, co ja mam go pilnować? A Bóg mu powiedział, krew twojego brata woła. Co zrobiłeś? Co zrobiłeś?
Brother is called, what have you done?
Czyli wcześniej go Bóg ostrzegał, uważaj, bo grzech jest bardzo blisko. Nie posłuchał.
Because sin is very close.
Co zrobił? Poszedł, żeby zabić brata. Po jakimś czasie miał szansę przemyśleć. Miał szansę przemyśleć wszystko. I przemyślał tak, że bunt był jeszcze większy i postanowił zabić brata.
The chance everything. And his rebellion was
Nie wiem, czy wiedzieliście, ale Bóg Kaina nie zabił. Nawet kiedy była już rozmowa Boga z Kainem, kiedy Bóg powiedział, Kainie, będziesz przeklęty.
you will be cursed.
Będziesz przeklęty za to, co zrobiłeś. On powiedział, Panie, to, co nałożyłeś na mnie, to jest zbyt ciężkie, żebym ja to przeszedł. Teraz każdy będzie mógł mnie zabić. Wyobrażacie sobie? Nie było wspomnienia o swoim bracie, że jakakolwiek skrucha czy żal, że zabił brata, tylko na co będzie z moim życiem?
Everyone can kill me now.
Co będzie z moim życiem? Każdy teraz będzie mógł mnie zabić. Ale Bóg w swoim miłosierdziu na to nie pozwolił.
That he killed
Czy wiedzieliście, że Kain, który potem pojął sobie żonę, potem miał dzieci, wnuki, prawnuki, praprawnuki, jeden z jego potomków był pierwszą osobą, który złamał Boże przykazanie, aby mieć jedną żonę i miał dwie żony. To było z linii Kaina. A chcecie wiedzieć, kto to był dokładnie? No to już przeczytamy.
He had two wives.
Jezus powiedział do uczniów i do faryzeuszy, którzy mówili, a co ty, Panie, myślisz o rozwodach?
They asked him, what do you think about divorces?
A Bóg powiedział, a Jezus powiedział, od początku tak nie było.
And Jesus said, it wasn't like this from the beginning, it wasn't like that.
I to prawda, od początku tak nie było. A wiecie, kiedy to się stało?
And do you know
Kiedy mieli więcej tych kobiet?
when they had more women?
4. rozdział Księgi Genesis, 19 werset.
Genesis 4, 19.
I teraz popatrzcie, w którym pokoleniu się to stało.
And look
Lamech pojął sobie dwie żony.
which generation it was. When Lamech
Imię jednej było Ada, a imię drugiej Sylla.
and
Czyli tak, Kain miał syna Henocha, potem Henoch zrodził Irada, Irad zrodził
the year
Mehujaela, Mehujael Metuszaela, Metuszael Lamecha. W piątym pokoleniu to się stało. Lamech pojął sobie dwie żony.
Lamech took two
A wiecie o tym, że kolejny potomek, czyli Lamech, właśnie ten Lamech, który wziął dwie żony, powiedział, że jak mnie ktoś dotknie, to ja będę mścił Kaina za każdym razem, czyli mojego przodka, i będę zabijał o wiele więcej.
next. If anyone even more,
77 razy będę zabijał za to, jeżeli ktoś mnie dotknie.
kill 77 if somebody touches.
Słyszycie to słowo? 77 razy.
Can you hear
Z czym wam się to kojarzy? Z przebaczeniem. Dlatego Jezus mówił tutaj. Jezus mówił o tym, że masz 77 razy przebaczyć, a nie zabijać 77 razy.
7 times, not kill 77.
Taka historia tutaj jest. I chcę wam dzisiaj powiedzieć, że przez wiarę do Boga musimy przychodzić. Abel był pierwszym, który został nazwany sprawiedliwym, bo przyszedł do Boga przez wiarę.
Was because he came
Bo uwierzył Bogu, uwierzył w to, co Bóg do niego powiedział. Nam się tak wydaje, że w tamtym czasie oni mieli taką relację, że Bóg mówił, oni wszystkiego słuchali. Słuchajcie, oni mieli cały czas wolną wolę i wybór. Cały czas mieli. Ja tak przypuszczam, że być może Kain bardzo dobrze obserwował swoją matkę. Ona pierwsza nie posłuchała i poddała się szatanowi, tak, temu wężowi. Ja myślę, że nauczył się bardzo dobrze Kain od swojej matki.
And I think Cain, was the
Tak. I jest napisane, że on się wywodził od złego. Czyli to złe ziarno, które prawdopodobnie Ewa zasiała, wydało ten plon później w Kainie.
in Cain
Halleluja. Chcę was zachęcić do tego, żebyśmy przychodzili do Pana z wiarą. Chcę was zachęcić dzisiaj do tego, żebyśmy się nie poddawali, żebyśmy wierzyli każdemu Bożemu Słowu.